piętnastego września, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Powiatowe Stowarzyszenie Honorowych Dawców Krwi przy Kopalni Bełchatów świętowało pięćdziesięciolecie istnienia. Przez pięć dekad jego członkowie oddali prawie siedemnaście tysięcy litrów krwi, zorganizowali blisko trzysta akcji i pomogli tysiącom osób. Uroczyste obchody jubileuszu rozpoczęła msza święta. Następnie blisko trzydzieści pocztów sztandarowych, orkiestra zakładowa Kopalni Węgla Brunatnego Bełchatów i krwiodawcy z całej Polski uroczyście przemaszerowali głównymi ulicami miasta do restauracji Jan, gdzie zorganizowano akademię i bal jubileuszowy. Historia stowarzyszenia sięga jedenastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, kiedy przy kopalni węgla brunatnego Bełchatów powstał Klub Honorowych Dawców Krwi.
pięćdziesiąt lat, złote gody, jak to mówią, tak. Możemy podziękować poprzednim prezesom, którzy jeszcze są i żyją, krwiodawcom, wszystkim zaangażowanym ludziom, którzy tak, taki szczytny cel tutaj reprezentują.
Co tu przygotowaliście?
Przygotowaliśmy podziękowanie, odznaczenia, podsumowanie naszej historii całego klubu pięćdziesięciu lat, także wszystko, co przez te pięćdziesiąt lat działo się w naszym stowarzyszeniu.
No, gości wielu.
Gości mamy ponad dwieście sztuk z całej Polski, poczty sztandarowe. Gościmy całą Polskę, więc jest nam bardzo miło.
Mhm. Nie, brak, nie brakuje też muzyki.
Muzyki przede wszystkim gra nasza zakładowa orkiestra kopalniana, jak również będzie zespół Lukas, który uświetni tą uroczystość.
Krwiodawstwo to przepiękna rzecz, a wy jako klub robicie to już od pięćdziesięciu lat. Jak to się dzieje? Jakie macie, mo- co jest waszym motorem? Jak to się w ogóle właśnie dzieje, że no ciągle to idzie do przodu, macie nowych członków i ta krew jest oddawana, a przede wszystkim pomaga to złoto innym, którzy tak potrzebują?
Tak, klub, no, krwiodawstwo honorowe. Pomagamy ludziom, ludzie chcą pomagać innym. Ratujemy podczas ludzi, które uległy wypadkom. Wstępują do nas nowe młode osoby, które chcą pomóc nawet i swojej rodzinie. Wychodzimy do ludzi z miasta, do zakładów pracy, więc przyciągamy coraz większą rzeszę ludzi, którzy oddają krew i ratują innych.
Podczas uroczystej gali wręczono odznaczenia najbardziej zasłużonym członkom stowarzyszenia. Jednym z nagrodzonych był Stefan Szczegociński, który oddał już ponad siedemdziesiąt dwa litry krwi, oraz Beata Śmiertka.
Należę do klubu od dwudziestu lat. <clears throat> Oddałam dwadzieścia siedem litrów. Mam już najwyższe chyba odznaczenie, jakim jest serce dla zdrowia narodu. No i jestem zadowolona, także, że mogę oddawać. Zdrowie dopisuję, także póki co to mogę oddawać jeszcze.
Dlaczego pani to robi?
Z serca po prostu. No i jeżeli jest taka możliwość, nie ma żadnych przeciwwskazań, nie ma co by mi zabraniało oddawać krew, także no nic to po prostu ja na zdrowiu nie odczuwam, że coś tracę, a komuś mogę podarować ten dar najpiękniejszy.
To jest taka wewnętrzna potrzeba, tak?
Tak, tak.
Żeby przyjść, oddać krew, podzielić się.
Dokładnie, dokładnie. Jeżeli ktoś może skorzystać i komuś się przysłużę i pomogę, to jestem bardzo zadowolona.
Jest satysfakcja, radość, jakie ma Pani uczucia związane z tym?
No jest i, i radość, i satysfakcja, no i oby można było jak najdłużej oddawać.
A jakie emocje pani dzisiaj towarzyszą na tej imprezie?
No dzisiaj to powiem, że już tak jestem drugi raz na jubileuszu. Wcześniej dziesięć, dziesięć lat temu na czterdziestoleciu też byłam. No i jest taka uroczystość podsumowania tej pracy, działalności naszego klubu, który no, działa przy kopalni Bełchatów. Jeździmy do Matki Polki, także no sama przyjemność.
Tu jest takie nagromadzenie w jednym miejscu e, wielu ludzi, którzy, dobrych ludzi, którzy pomagają innym.
Tak, którzy oddają krew, którzy się mogą tym, tym dobrym darem dzielić. No i mówię, no tutaj w naszym klubie też mamy dużą ilość osób, dużo jest kobiet, które też oddają. No i póki można, no to będziemy oddawać.
Przez te dekady oddawania krwi coś się zmienia? Jak pani to ocenia, jak patrzy?
Znaczy się, no nie zmienia się nic szczególnego, bo no mówię, wszędzie gdzie jedziemy, na przykład na Dzień Górnika jedziemy do Matki Polki do Łodzi, oddajemy krew. No to jest takie wzruszenie, że dosłownie aż, aż takie ciarki przechodzą, jak tam ci pacjenci, szczególnie jeszcze ci młodsi, najmłodsi, bo tam i rodzice z dziećmi wychodzą, no jak orkiestra gra, no, no No takie wewnętrzne aż jest poruszenie.
Y, A zgłaszają się do was też osoby, że nagła jest potrzeba krwi i co?
Tak, oczywiście.
Właśnie, jak to wygląda?
Jak jest na przykład, y, ktoś ma operację, ktoś potrzebuje krwi, więc dzwoni do prezesa i wtedy jest załatwiane, albo na przykład na akcji jest na karteczce podawane imię, nazwisko, do którego szpitala, żeby podać tą krew, także nie ma, nie ma żadnego y, problemu. Dużo jest na przykład w szkole też młodzież oddaje krew i
Jesteście taką, e, że tak powiem, grupą, która potrafi się bardzo dobrze zjednoczyć. W, w,
tak, ze wszystkimi, i młodzi, i starsi, także
Oddawanie krwi łączy pokolenia.
oczywiście, <laughs> jak najbardziej.
Jak, pierw, jak stawiałem na komisji wojskowej w Piotrkowie, to powiedzieli, że jak krwi nie oddamy, to książeczek nam nie dadzą. Zmusili nas po prostu, no i tak. No później pracowałem, trzy lata na Śląsku nie oddawałem. Jak się przyjąłem na kopalnię w osiemdziesiątym pierwszym roku, tak, tak z ciekawości, no i tak już później zostało i no i, i ja tak do dzisiaj jeszcze.
Jest, jest radość, poczucie satysfakcji.
No tak,
No na pewno, na pewno. Wiem, że ta krew komuś zawsze jest potrzebna, przyda się, no, no to przecież...
to się nie znudziło, bo jak mówią, oddawanie krwi wchodzi w krew.
Mówią, no niektórzy tam koledzy tak mówią, że no po co dajesz, mówi no tego, mówi no słuchaj, no ja przecież kiedyś też może tobie być potrzebna, czy no, no to wtedy będziesz no taki mądry.
Podczas gali wręczono również odznaki honorowy dawca krwi, zasłużony dla zdrowia narodu, zasłużony dawca krwi, czempion honorowego dawstwa krwi, zasłużony dla P S H D K oraz specjalne medale pięćdziesięciolecia.
Pracodawca zatrudniający powyżej dwudziestu ubezpieczonych ma ustawowy obowiązek wypłaty świadczeń z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, takich jak na przykład zasiłki chorobowe, macierzyńskie czy świadczenie rehabilitacyjne. Jeżeli jednak płatnik zasiłku ma problemy finansowe, znajduje się w trudnej sytuacji materialnej, w przedłużającym się postępowaniu upadłościowym czy likwidacyjnym, albo z innych niezależnych od niego powodów nie może wypłacić świadczeń, może wtedy wystąpić do zusu o przejęcie tej wypłaty przez ZUS. Z takim samym wnioskiem może wystąpić też pracownik, któremu zobowiązany do tego płatnik nie wypłaca świadczeń. Po wpływie wniosku do zusu ten przeprowadza postępowanie wyjaśniające, w ramach którego ustala, czy rzeczywiście pracodawca nie ma możliwości wypłaty świadczeń. Prosi też ewentualnie o dokumenty, które są niezbędne do wypłaty, na przykład o druk ZUS Z trzy. Po zakończeniu postępowania wydawana jest decyzja i jeżeli ZUS przejmuje wypłatę świadczeń, informuje o tym płatnika ubezpieczonego i realizuje wypłatę.
W Szkole Podstawowej numer osiem w Bełchatowie zorganizowano akcję Narodowego Czytania, w której udział wzięli przedstawiciele placówki, a także władze miasta. Szkoła Podstawowa numer osiem w Bełchatowie kolejny raz włączyła się w akcję Narodowego Czytania. Uczniowie zgromadzili się w sali gimnastycznej, aby wspólnie wsłuchać się w dzieła mistrza z Czarnolasu.
Wsłuchajmy się w słowa Jana z Czarnolasu, które są aktualne do dnia dzisiejszego. To przed nami lekcja poezji.
Na początku spotkania uczniowie przybliżyli sylwetkę Jana Kochanowskiego, przypominając jego życie i twórczość.
Kochanowski wcale nie był poetą skromnym. Wierzył, że stworzył dzieło trwałe, które będzie podziwiane. I miał rację.
Mistrz z Czarnolasu był przede wszystkim człowiekiem z ludzkimi uczuciami, zaletami i wadami. Lubił zabawy, kochał przyjaciół i kobiety, nie wzgardził też dobrym trunkiem. Zapraszamy panią dyrektor do zaprezentowania pieśni dwudziestej.
Pieśń dwudziesta. Miło szaleć, kiedy czas po temu, a tak, bracia, przypij każdy swemu. Bo o głodzie nie chce się tańcować, a podpiwszy, łacniej jest błaznować. Niech się tu nikt z państwem nie ozywa, ani z nami powagi używa. Przywileje powieśmy na kołku, a ty wedle pana siądź pachołku. Tam dobra myśl nigdy nie postoi, gdzie z rejestru patrzą, co przystoi. A powiem wam, że się tym świat słodzi, gdy koleją statek i żart chodzi. Dziś bądź wesół, dziś użyj biesiady, o przyszłym dniu niechaj próżnej rady. Już to dawno by Bóg obmyślił w niebie, a k tej radzie nie przypuszczą ciebie.
Na zaproszenie szkoły w Narodowym Czytaniu wzięła udział także wiceprezydent Bełchatowa Agnieszka Ludwiczak-Maszewska, która odczytała fragment fraszki Jana Kochanowskiego na zachowanie.
Na zachowanie. Co bez przyjaciół za żywot? Więzienie, w którym niesmaczne żadne dobre mienie. Bo jeśli cię co przeciw myśli stanie, już jako możesz, sam przechowaj, panie. Nikt nie poradzi, nikt nie pożałuje, także jeśli ci się dobrze poszańcuje, żaden się z tobą nie będzie radował. Sam sobie będziesz w komorze smakował. Co ludzi widzisz, wszystko podejrzani.
W oczy cię chwali, a na stronie gani. Nie słyszysz prawdy, nie słyszysz przestrogi. Być wierę miały urość na łbie rogi. Uchowaj Boże takiego żywota, daj raczej miłość, a chocia mniej złota.
Spotkanie z pewnością pokazało zgromadzonym na sali, że słowa Kochanowskiego nadal potrafią wzruszać i skłaniać do refleksji.
W moim ogródecku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Maniusiu, kto cię omami? Jasieńkowe oczka, Jasieńkowe oczka, bo się w tym serduszku tak zakochały. Jasieńkowe oczka, Jasieńkowe oczka, bo się mi w serduszku tak zakochały. Jasieńkowe oczka, Jasieńkowe oczka, bo się mi w serduszku tak zakochały.
Za nami spotkanie ósmej kolejki Betclic trzeciej ligi, w którym P G G G K S Bełchatów pokonał na wyjeździe Mławiankę Mława trzy do dwóch, dopisując cenne punkty do ligowej tabeli.
Trenerze, gratuluję zwycięstwa, chociaż przyznam szczerze, nie pozostawiacie kibicom zbyt wiele spokoju, bo potem dwa zero do przerwy wydawało się, że będzie łatwo i przyjemnie. Było nerwowo, ale z happy endem.
Dziękujemy za gratulacje. No tak, patrząc na nasze mecze od początku sezonu, wszystkie są z dużą, z dużymi emocjami i z reguły do końca. Dzisiaj wywozimy dla nas bardzo ważne trzy punkty z Mławy i tak naprawdę widzieliśmy dwie różne połowy w naszym wykonaniu i nad tym na pewno musimy pracować. Natomiast no bardzo, bardzo trzy punkty ważne, które cieszą.
Kasper Popławski wszedł po prostu z drzwiami, nawet z futryną do, do naszego składu. Dwa mecze, trzy gole, chyba na takiego napastnika wszyscy czekaliśmy.
No duże nadzieje pokładam w, w Kacprze. Przychodził do nas praktycznie już na sam koniec. No dziewiątka, tak jak powiedziałeś, która dała nam w dwóch meczach trzy bramki, na taką dziewiątkę liczymy. No i dalej, dalej trening tak, żeby utrzymał, utrzymał tą, tą skuteczność, no bo jest to dla nas bardzo ważne. Mamy dziewiątkę, która utrzymuje piłki, dokłada bramki i to jest, to jest bardzo ważne dla całej drużyny.
Jest też jedna poważna zmiana w linii obrony, bo dzisiaj po raz pierwszy w tym sezonie od początku Adam Dębiński, Mateusz Lip na ławce. Jak trener ocenia Adasia z boiska?
Adaś bardzo dobrze pracuje na treningach, e, więc nie jest tak, że mamy skład zamknięty od początku sezonu, tylko występują rotacje i to jest naturalne. Tak jak już powiedziałem, Adaś bardzo dobrze pracuje na każdym treningu. E, jeżeli schodzi na mecze rezerw, tam też się prezentuje dobrze, stąd dzisiaj, dzisiaj w składzie i zagrał na pewno poprawny, dobry mecz, bo, bo wiele piłek, które tak jak chcemy, e, wsunął przez środek, na spokoju rozgrywał od tyłu, więc ja jestem na pewno zadowolony.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.